Fajnie, musiałem to, musiałem tam, nie? To zadriftowałem. Chciałem
Majka, chodź, bo ci wyjedzie. No i jedno okrążenie?
I to jedno?
pięćdziesiąt siedem sekund.
Równo.
Widzisz, staraniłeś się, miało być dwa okrążenia.
Jak dwa okrążenia?
No normalnie dwa. No dobra, to zrobimy po jednym.
Jedno jest.
Dobra, teraz ma odjedź.
Ale nie mam do tyłu.
Nie masz do tyłu? To ja mam. A tak. A ty co?
Co?
Na nogę tam. Tu.
Kuba, gaś go, masz w sobie.
A. Nie. Go wycofa. Albo go nie. A przy składacie to też skacze.
Mam na to wjechać?
No stój, Matik, już, stój.
Mateusz, ty też startujesz?
Mam na to wjechać? Ale jak?
No tak jak Kuba.
Jechał.
Matik, dobra, chodź. Zgaś go na razie.
Jeszcze, jeszcze. Ognia! sześć sekund do odpalenia.
A będą później wyścigi?
Nie, bo to niebezpieczne. Tu nie ma się gdzie wyprzedzić.
Można,
To bez kombinowania będzie ten sąsiad. O. Łańcuch. No dawaj szybko! Zakładaj, może wyrobi!
Trzymasz? Ja muszę odetchnąć.
Tak jest cross country.
To.
Ja szybciej.
No to już odejść stamtąd.
sześćdziesiąt pięć.
A ja?
pięćdziesiąt siedem.
Głupi łańcuch.
Jakby ci, jakbyś od razu zaczął zakładać, nie machał, to byś może i zdążył.
A ja?
Ale jeszcze jechałem.
Co jechałeś?
Jeszcze jechałem.
Dobra.